Cześć, witam Cię w kolejnym filmie i właśnie widzisz drugą część przeglądu roślin. No i zaczynamy tutaj, pod wiatą. Te rośliny tutaj stoją już długi, długi czas. Już z dobry miesiąc, jak nie lepiej. Wszystkie oprócz figi oczywiście, nie? Rosną, jeszcze powolusiu, ale jednak rosną. Wygląda to tak. No i zacznijmy sobie liść laurowy. Taki okaz. On stoi. Urósł trochę przez ten rok, szału nie ma. Miskant postawiony tutaj, bo też padało, były te deszcze. To tu wstawiłem i do tej pory tu stoi. Już go nie przystawiam, nie ma sensu. I tak nie rośnie, bo jest zimno. Mimo że słońce nawet jest, to jest naprawdę zimno, jest jakieś 10 stopni może. No i tak, zacznijmy sobie może od teraz figi, pokażę figę. No ta figa zaraz wrzuci liście, już wszystko żółkło i leci do piwnicy. W piwnicy też zaraz zobaczycie wszystkie roślinki, które tam postawiłem. No to co, pokażę Wam karłatkę. Karłatka, no to nie mam jej długo, tak więc ona mi puściła tego i tego liścia, tego całego, tego rozwinęła. No i co? No i to tak wygląda i cały czas powolutku coś tam jeszcze puszcza. Próbuję, ale już raczej nic nie wypuści. No i co? Nasionka. Nasionka, takie flaczki się porobiły z nich. Takie, że w środku są twarde, coś jak oliwki. Że na zewnątrz są miękkie, a w środku są twarde, jak oliwki. Że to na zewnątrz jest jadalne, a to w środku jest właśnie twarde i jest nasionem. Tak samo to, tylko to nie jest jadalne, nie? Przynajmniej z tego, co mi wiadomo. No dobra. Dobra. Przerwali mi tu, więc stanąłem na karłatce. Więc idziemy do trochę karpusa. <clears throat> Przez ten rok nic stoi, no ale przesadzony. Dobrze, niech mi się dobrze ukorzeni, za rok idzie w grunt, więc niech się dobrze ukorzeni. Dobrze będzie ukorzeniony, to będzie rósł w gruncie wtedy dobrze. Jak widzicie, jedyne co wypuścił, no to to było złączone i było sporo niżej. Jakoś tak. Ja to chyba gdzieś coś zaznaczałem, a tego liścia zaznaczałem, ale to zaraz tam dojdę z tyłu. Tego liścia nie zaznaczałem, ale on wyszedł gdzieś stąd, z tyle. Stąd, tyle, odtąd gdzieś. No więc kawalątek wyszedł, no i się cały rozwinął, bo był kompletnie taki, wiecie, no złączony. O, tak jak ten był. Nie, nawet bardziej złączony. No po prostu był złączony. No to przejdziemy sobie z jego tyłu.
No i tak, no i widzę, że no coś urósł ten trochę karpus. Niedużo, bo to jest ten liść, ten najnowszy. Ten to jeszcze ten sklepowy cały. No i ja go zaznaczałem gdzieś tutaj tak nisko bardzo. Tu, ale to już wyszło tak, że już widać nad włosiem, a tego nie było widać. Więc trochę przybrał. Jeśli chodzi o korzenie, no to tam raczej szału nie ma jeszcze. Ale myślę, że na pewno się troszkę już ukorzenił lepiej niż był. No pień, jak widzicie, jak na taki pień, który nie wiem, tam ja go mierzyłem, nie pamiętam już. To macie na filmie z jego, który nie pamiętam ile miał wysokości. Z 40 coś chyba centymetrów, nie pamiętam totalnie. Ale grubość jego, zobaczcie, no ja nie mam małej ręki, uwierzcie mi. I on jest naprawdę gruby, no żeby go objąć, no to 2,5 ręki mojej. Więc dużo. Dobra, mała karłatka. Mała karłatka w tym roku no nieźle poleciała, bo była dotąd, to dobrze widać na pniu. Pień urósł stąd, widzicie, to jest wszystko świeże, to jaśniejsze. To jest tyle pnia, to jest, nie wiem, 3 cm pnia. No i to było 9 liści, chyba policzyłem. Chwilę, no. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 liści policzyłem, no. No to 7, no. Nie 9, tylko 7. No jak wiecie, tam obcinałem te odrosty, muszę je znowu odciąć. I tam jest kolejny. No ale nieźle przybrała. Zobaczcie, prawie 1/3 pnia urosła. 1/3 pnia dorosła. Nieźle. Jak na doniczkę to już w ogóle. Fargezja rufa też nieźle porosła. Teraz się trochę wygina od wiatru. Jak widzicie, zrzuca liście, ale to normalne, że bambusy trochę zrzucą liście na zimę. Nie wszystkie, ale troszkę zawsze zrzucają. No i co? No i wszystkie te grubsze pędy to jest wszystko świeże, nie? To jest wszystko u mnie. Te 4 pędy chociażby to są u mnie. Tu widzicie, no cały czas wszędzie wszystko wychodzi, tak? Ten, kto widział film pierwszy z tego, no to wie tam, kiedy to kupiłem. Bo był film z przesadzania. On tam się nazywał chyba Fargesia Rufa z Leroy Merlin czy coś takiego. No i widzicie, wszędzie idą, cały czas rosną. No wiadomo, niektóre opadają, o. Ale co, no niektóre, o widzicie, tak jak ten. No to jest pusty w środku, nie? Ale powiem wam, że większość jest normalnie duża. I to wszystko, wszystkie te wyższe, wszystko odtąd, czyli te wszystkie są z tego roku.
I puszcza cały rok aż do tej pory, cały czas powoli rośnie. Fortunei. Bardzo fajny zresztą, lubię go, bo jest taki gruby i ma taki piękny pień. Praktycznie nie urósł z pnia, no bo urósł może tyle, czyli z centymetr. Ale to dlatego, że stożek stracił. Tu jest liść po stożku, a tu jest pozostałość liścia, czyli sam trzonek liścia. O, zostało tylko coś takiego, a to jest już polski liść, bo to było tam z Hiszpanii chyba. No i wygląda to tak, tego puścił. Jeszcze może zdążę rozwinąć tego liścia, tamtego w środku to już na pewno nie zdążę. Chyba że w piwnicy, bo tam jest, jak mówiłem wam, dosyć ciepło. Niestety. No 15 stopni, tak? Jeśli kogoś interesuje, jak zimuje te rośliny, to zapraszam. Film, dwa filmy wcześniej chyba. Nie, trzy filmy wcześniej. I tam wszystko jest o zimowaniu. Gdzie zimuję, jak zimuję, co robię, w ilu stopniach. Ten daktylowiec też nieźle urósł, bo przez ten rok puścił tak. Tego liścia rozwinął. Tego całego. Tego całego. Czyli trzy liście. I już idzie czwarty. I zobaczcie, że sklepowe są takie. Widzicie? Spójrzcie na odległości pomiędzy tymi jakby, nie wiem, blaszkami liściowymi. A zobaczcie tutaj, już trochę mniejsze, tu jeszcze mniejsze. Zobaczcie tu, jeszcze mniejsze, a tutaj to już liście obok liścia jest, widzicie? Dlatego nie powinno się hodować w szczególności daktylowców w domu. Będą miały po prostu ogromne odległości pomiędzy tymi blaszkami, nie? Po prostu to brzydko wygląda wtedy. Zobaczcie, czy nie lepiej wygląda taki liść w porównaniu do takiego, jak ten. No chyba lepiej, mi się wydaje, że dużo lepiej, nie? No dobra, to lecimy do piwnicy. No i jesteśmy w piwnicy. Oczywiście w piwnicy syf, jak to zawsze w piwnicy, przynajmniej mojej. Brugmansja przekwitła, to już jest o, właśnie wyszedł kwiatek drugi. O, to już śmierdzi. Jak przekwitnie, to naprawdę śmierdzi, tak dziwny zapach, bardzo dziwny. Rzucę tam gdzieś z boku teraz. Albo dobra, może wrzucę i do doniczki, tak jak wcześniej, to tam muszę pozbierać takie śmieci. No i co? Może tak, Waszyngtonia. No Waszyngtonia, no. No nie rośnie praktycznie. Te odrosty troszeczkę rosną, ten środkowy jedyne co zrobił, to wypuścił to zielone. <laughs> I kawalątek rozwinął tego listka, bo był tak złączony na maksa. No i ten listek drugi wychodzi coraz wyżej, nie? To wiadomo.
No i co, trójlistna? Oczywiście pomarańcza, czyli Citrus trifoliata, dobrze pamiętam? Trifoliata, tak, dokładnie. Będzie w gruncie też. Troszkę urosła, nie ma szału, ona ogólnie jakoś dużo nie rośnie. I liści już nie ma. Jak widzicie, granaty też postawione, to nie ma co oglądać. A mówiłem wam w ostatnim filmie, w tym pierwszej części przeglądu, że pokażę wam, jak przyciąłem granata, to wygląda tak. Jeszcze chyba to odetnę ten. O, widzicie? Żeby był jeden pień. Żeby to szło w jeden pień. O, mniej więcej tak jak to, nie? Że masz jeden pień, on tu się rozgałęzi, ale jeszcze nie, może odetnę to. I ukorzenie albo powietrznym. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. No to co? Daktylowiec. Daktylowiec nawet sobie troszeczkę rośnie, co ciekawe. Troszeczkę mu końcówka uschła. Ale chyba nie muszę go podlewać. Może troszkę. O, patrzcie. A nie, to z ziemi. Myślałem, że z cholewki wyrósł chwaścik. Ale jaki długi, zobaczcie. A tu jeszcze kawałek został. O, taki długi był. <laughs> Dobra, co tam będę chwasty pokazywał. Ja go odratowuję, kto ogląda mnie, ten ogląda i wie. Kordylina australijska Red Star wypuściła w sumie to. Taka była mniej więcej. To samo kordylina australijska zielona wypuściła też środek, o, to. Pozostałość to Lidlowe. <laughs> Bo to jest ta z Lidla, co ludzie kupowali. Dużo ludzi kupiło zresztą. No i co? Cykas. Pokażę wam cykasa tutaj od góry. Na pewno już drugi raz nie puści liści, bo jakby chciał, to by już puszczał. No i co? Wygląda tak. Figa, karika, dokładnie nie wiem jaka, bo z Węgier przywiozłem, węgierskiego nie znam, a z nimi się nie dogadasz. Z Węgrami się nie dogadasz, totalnie nie da się. To jest taki język, że tak jak z Chorwatem się dogadasz bez większego problemu, czy z Czechem. Z tym się nie da dogadać. <laughs> No i mały liść laurowy. No i tak naprawdę nic tu więcej pokazywać. Dopiero co będzie tu dużo do pokazywania, jak wszystko wstawię, co jeszcze tam pod wiatą teraz leży, co chwilę temu wam pokazywałem, nie? No więc wygląda to na tą chwilę tak. No i co? Lecimy teraz do mojej zimowni ciepłej, czyli do domu. Jeszcze wam pokażę bez światła, bez słońca, znaczy bez, tak, bez światła, dobrze mówię, bo to jest światło. Jak to wygląda. No i tak na co dzień te rośliny stoją. To jest okno wschodnie.
Co prawda na razie tu stoi ławka, ale potem będzie zabrana prawdopodobnie. No i wygląda to tak. Nie ma wcale tak mało światła. Myślę, że będzie gorzej. Trochę jest. Myślę, że na razie wystarcza. I tak te rośliny nie muszą mieć jakoś światła dużo w zimę, bo nie rosną za bardzo. W szczególności granaty czy o, trofiliata, dlatego stoją na ziemi, nie? No bo gdyby potrzebowały, to bym też się postawił tam na półkę, ale że nie potrzebują, to sobie leżą gdzieś w kącie i nie przeszkadzają, nie? Nie zabierają niepotrzebnie światła innym roślinom. Dobra, bo się rozgadałem. Idziemy do domu. Zobaczcie, jaka dzisiaj ładna pogoda. A jest naprawdę dzisiaj zimno. Słoneczko. No i znaleźliśmy się w domu. Jak Wam pokazywałem przed sekundą, słońce bardzo fajnie świeci dzisiaj. Trochę tu poprzestawiałem w tak zwanym międzyczasie. Jeśli chodzi o te ledy, to jeszcze ich nie wsadziłem. Znaczy one były tutaj wcześniej, bo tu chyba nagrywałem już coś chyba było z tego pokoju w tym roku. Ale teraz tam przestawiłem papaję, więc teraz tam gdzieś przyczepię. To jest kokos z nasiona. Ale dobra, tak dokładniej. Zacznijmy może od tego. To jest ciekawostka. Dostałem monsterkę Deliciosę. No Deliciosa chyba się mówi. Za darmo dostałem po prostu. Z czego tutaj na półce, obok paludarium, mam drugą Deliciosę, która puszcza ładnie listki. To jest najnowszy, jeszcze jasnozielony. Monkey Mask też sobie fajnie rośnie. Trzykrotka też sobie rośnie. Chcę, żeby trochę zwisała, ale widzę, że nie bardzo ona chce. Skrzydło, kwiacik mały. No i paludarium. W nim się może coś jeszcze zmieni w tym roku. Prawdopodobnie tak będzie, ale to jeszcze zobaczymy. Przejdźmy do tego, o co mi tak naprawdę chodzi, czyli przegląd wszystkiego. Nie wiem, od czego zacząć. Nie wiem, od czego zacząć. Tutaj ukorzeniam z tyłu pomarańcze Hinotto, to jest ich 5 sztuk. Tutaj mamy niedośpiany, który odratowuję, bo tam je znalazłem w lesie w słoiku, ale widzę, że chyba tylko... Chociaż nie, coś puszczają, góra uschła, ale tu na dole jest zielone i tu tak samo. A trzeci zdech cały, o, tutaj jest trzeci. Z niego to nic nie będzie, nie wyjmuję tego, bo bez sensu. Miałem tu plagę trochę tych. Jak to się nazywało? Chwilę. Muszę spojrzeć na oprysk. <laughs> Przędziorki, o właśnie. Miałem epidemię przędziorków. Wczoraj wszystko opryskałem porządnie, bo na arece, na bananie dużym, no i wszystko się wszędzie i już wszystko popryskałem, żeby nie było, że czegoś nie opryskam, bo nie zauważę i stwierdziłem, że dobra, wszystko opryskam. No i zobaczymy, jak to będzie. Dwarf Cavendish, Musa acuminata Dwarf Cavendish, nie super dwarf. Areka z Lidla za 4 dyszki.
I tutaj mamy dracynę obrzeżoną taką. Taki jakiś inny kolor, ale fajny, bo ładniejszy niż te, które najczęściej sprzedają, bo ma takie, nie wiem czy to, o, widać teraz, różowe końce ma, różowe brzegi. No i co? Kokos, co ciekawe, on też złapał przędziorki. Ale jego jest akurat łatwo z przędziorek. Bo kokosy ogólnie lubią łapać przędziorki, ale na szczęście nie złapało mi mojego kokosa, który... O, rozerwałem liść niechcący. Nie złapały mojego kokosa z nasiona. Nie pryskałem go, bo szkoda mi chemii. Znaczy szkoda mi go, żeby on mi nie zdechł od tej chemii, nie? Tam z tyłu to jest cherry moja, która ma rok i ma 10 cm. Nie wiem jakim cudem. Ma takie warunki jak wszystkie moje rośliny, czyli dobre. Tutaj mamy monsterkę minimę, czyli Rhaphidophora tetrasperma. No i ona tam sobie rośnie na trzech tyczkach. No i tak rośnie. Kokos z nasiona, pokażę wam go tam bliżej. Jego pieniek. Bo to jest bardzo fajna roślinka zresztą. Kokos z nasiona, bardzo go lubię. Chyba moja ulubiona roślina na tą chwilę. O, tu mi się Livistonie coś zapodziała. No i Livistonia przez rok w szklarni i tutaj. W sumie to teraz się dopiero zaczęła przyzwyczajać i rozwinęła tego liścia. Ten liść był całkowicie złożony, taki wiecie, tak jak o tu środek. To jest cały już u mnie. Już, dopiero rok to zajęło. Także słabo to rośnie u nas, nie polecam ogólnie tej palmy. Jest bardzo ładna, ale bardzo ciężka w uprawie. Jak nigdy nie miałeś palmy, nie kupuj Livistonii, mimo że jest tania w jakichś Biedronkach. Przesunę tę monsterkę. W Biedronkach czasami po 16,50 czy coś takiego. No to nie, to naprawdę uwierzcie mi, spoko, ale trzeba już ogarniać ten temat, bo inaczej to zdechnie. A jak nie masz szklarni, to już w ogóle nie bierz tej palmy, bo szkoda roślinki, nie? Największy bananek, Dwarf Cavendish. On, ja tego tam chyba mierzyłem, ale nie pamiętam też. Jest dosyć spory, to jest roczny. Jeśli pamiętacie moje pierwsze filmy, to wiecie jak wygląda. Jak wyglądał, o, woda z niego leci, zobaczcie. Od cholewki, widzicie? A to chyba nawet oprysk wczorajszy jeszcze, bo jest białe. Dobra, nie będę tego wylewał. Ma dwa odrosty. On był w gruncie, tam to jest ten, co był w rogu szklarni nowej sadzony. No i powiem wam, że <laughs> nieźle podrósł. Fajnie bananki rosną, ale to mówię wam, nie jest mój klimat za bardzo.
Dwarf Cavendish, który ma odrosty, które, nie wiem, puszczają cały czas wodę. Dużo wody ze swoich liści i przez to stoi ta woda na nich i same sobie robią tak, że gniją. Widzicie tą końcówkę brązową? Same sobie tak zrobiły. <laughs> Papaje pozrzucały wszystkie liście, ale to bardzo często tak jest, że zrzucają, a potem jak widzicie te wszystkie liście, co tu widzicie, to są nowe liście domowe. Tam z tyłu, widzicie, tam jest ananas i obok czerymoja. O, teraz czerymoi widzicie dobrze, to jest czerymoja. Ona ma rok i 10 cm. Ale fajne światło teraz jest. A to żółte, co widzicie, to jest lep. Lep na ziemiórki. Zresztą przy okazji Wam polecę te lepy, bo bardzo fajne. One kosztują chyba, o Boże, nie pamiętam, 16-17 zł za 10 sztuk. Wygląda to tak. No, nie chcę się wysypać. O, macie takie zielone plasticzki, w które możecie wsadzić albo na górę, albo w te dwie pozycje, tu niżej i tu wyżej. I macie... No nie mogę tego wyjąć. Aż muszę postawić. O. Gimbala postawiłem, to od razu wygodniej. O, dobra. I macie takie 10 sztuk takich, widzicie, plakietek. I one są po prostu białe teraz, bo żółty, ogólnie to jest lep zwykły, tylko że on się różni dużo od tego najzwyklejszego, najtańszego takiego, wiecie, co się rozwija z takiego papierowej małej tubki. To jest dużo lepsze, bo to jest to, wiecie, jak tamten lep dotkniecie ubraniem czy nawet ręką, to on się tak klei, że wszystko wam zostaje na rękach i macie potem takie klejące coś, co nie wiecie z tym zrobić na rękach i to się nie chce zmyć. To jest najgorsze. To się nie chce dobrze zmyć. Dlatego polecam wam te lepy, ponieważ są po prostu takie, że jak je dotkniesz i zostawisz palce, to na nim nic nie zostaje i ci się nie lepi przez tydzień potem, nie? Także ogólnie polecam te lepy. Bros, żółty lep do doniczek. Wiem, że jeszcze mają takie do szklarni, duże, ale to bez sensu, bo ja nie lubię takich rzeczy do szklarni wsadzać, bo jednak szkoda na przykład pszczół, bo to się wszystko do tego przyklei i pająk i pszczoła, wiadomo, każdy owad. I inne zwierzątka, które mogą na to wejść. No dobra. Papaja, karika. Jak widzicie, też coś tam rusza. Ananas, jeden. Grand Nine odrost. Tu mam mały eksperymencik, dosłownie mały. Bo to jest Dwarf Cavendish, który puścił dokładnie 22 odrosty. Nie ucinam mu ani jednego odrostu i patrzę, jak rośnie. Mniej więcej jak Lasiocarpa wygląda, <laughs> tylko w mniejszej wersji. To jest główny pień, on ma rok. Czyli tyle, co na przykład ten Cavendish, tylko on nie, bo on był w gruncie i było zimno, wiecie co, w tym roku, lato i on fajnie nie rósł. A ten, zobaczcie, był w gruncie i był takiej wielkości mniej więcej jak ten teraz, nawet trochę niższy, tu gdzieś kończyły się liście. I on był taki, ten był właśnie taki jak ten, trochę mniejszy nawet.
I zobaczcie, jak ten podrósł w szklarni, w gruncie, jaki on jest gruby. Widzicie, jaki on jest gruby? Jaki duży. No zobaczcie. Jest po prostu spory. Puszcza cały czas liście. Temu coś nie pasowało. Miał same malutkie liście. Cały rok miał takie liście. Teraz w domu, jak ma trochę cieplej, to zobaczcie, wypuścił większe liście. I teraz puszcza większe w domu niż na dworze w gruncie, więc w przyszłym roku wiem. Pamiętajcie, jak sadzicie Cavendishe w grunt, super dwarf Cavendishe czy zwykłe Cavendishe, tylko i wyłącznie w szklarni, bo na dworze skończy się to tak jak z tym bananem. Dobrze wiedzieć, to był też taki mały test przy okazji. Wróćmy do tego. No i jak widzicie, o, teraz trochę słońce odpuściło, to będzie widać. No i on ma tam 21 czy 2 odrosty dokładnie. Tu mam ten dracenę, taką też z jakiejś przeceny, przesadzoną zresztą w doniczkę po kumkwacie też przecenionym. <laughs> Także zobaczymy. Na razie stoi, no wiecie, nie ma co puszczać, nie? Musi gdzieś tam znaleźć sobie oczko, żeby wypuścić, nie? Awokado. Powiem wam, że z awokado to jestem mega zadowolony. Nie wiedziałem, że to jest taka fajna roślinka, przyjemna. Zobaczcie, jak fajnie urosło. Ma niecały rok. Ma takie fajne liście. Na razie nie ma żadnych chorób, żadnych... No, jedyne przebarwienia to takie kropki gdzieś w niektórych miejscach, ale to naprawdę nie są jakieś takie, jak nieraz widziałem. O, mango na przykład, tam z tyłu, widzicie? Coś mi zbrązowiało tak dziwnie. Możliwe, że od braku wody, bo on ma sucho. Bardzo sucho ma. Zapominałem też go podlewać, bo gdzieś był schowany tak w rogu szklarni, że go nie było praktycznie widać. Więc mango słabo, ale ogólnie mango podobno gorzej rośnie. A awokado naprawdę polecam, bo myślę, że w domu wytrzymałoby cały rok. Zimuje idealnie. Więc jeśli ktoś jest początkujący z egzotykami, a chce mieć coś, co jakoś tam już trochę zacznie, no to polecam awokado. Naprawdę fajna roślina. U mnie na kanale też jest poradnik o tym, jak wyhodować awokado z pestki i to było wyhodowane właśnie sposobem z tamtego filmu. No i jak widzicie, tutaj ja go po jakimś czasie uciąłem. Widzicie to brązowe, nie? Uciąłem. No i to jest wszystko nowe, wszystkie te, bo ja go rozkrzewiłem po prostu. Tutaj, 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 tutaj puścił, czyli w raz, dwa, trzy, cztery, w pięciu miejscach wypuścił nowe pędy. I tak będzie takie małe drzewko uformowane. Z tyłu ananas. Ananas, który ten z ananasem na górze. <laughs> Jak widzicie, żółknie. Czyli dojrzewa powoli. To fajnie, cieszę się. Bardzo się cieszę z tego powodu. Długi ten film wyszedł. Mamy tutaj welutinkę, puszcza liścia. Jak widzicie, trochę mi się urwał, bo spadła na niego wanilia, która zresztą wisi sobie z innymi roślinkami No po prostu nad tymi roślinami. Niestety na to i na Grand Nine'a mi spadła wanilia. Z Grand Nine'em nic się nie stało oprócz dolnych liści dwóch. A Velutina oberwała główny liść i najmłodszy liść. Ale już rośnie, więc dobrze jest. Grand Nine, no to co? Ten odrost pójdzie do kolegi, jak urośnie. Mały jest, no co jest mały, ale był późno kupiony, ale i tak według mnie nieźle. Trochę się wyciąga, co ciekawe. Cavendish na przykład w ogóle się nie wyciągnął, ani ten duży, ani ten trochę mniejszy. Zobaczcie, się nie wyciągnął. A to masakra jakaś. Nie wiem, czy to tak nie ma być, ale chyba się wyciągnęło, bo ten liść, zobaczcie, był ładny, a ten jest taki, kurde, już brzydki. I ten też, zobaczcie, jaki długi już rośnie. Nie fajnie. No ale to tam nie przeszkadza. Banana jak się wyciągnie, to w lato zniknie, nie będzie tego widać. Jeśli chodzi o kokosa jeszcze raz, no to raz, dwa, trzy, cztery i piąty listek idzie. Zobaczcie, idzie piąty liść. No powiem wam, o i macie kolejny lep. Zobaczcie, jak do tego się fajnie ziemiórki kleją. Jak nie macie lepu, a macie dużo roślin w domu, to ziemiórki wam je zabiją. <laughs> Dlatego od razu jak coś wsadzam do domu, zimuję, to pierwsze co to jest kupno lepa, bo inaczej by te rośliny nie rosły tak dobrze. Zapalę światło, bo coś tam widzę słońce średnio. Ananas. To jest mój ananasik, którego wyhodowałem z ananasa ze sklepu. Z tych ananasów mini, dlatego mam takie, widzicie, kujące brzegi i fajnie, naprawdę mega rośnie jak na razie. Tu macie monsterę minimę ukorzenioną. Tu macie pnącze, które szczerze zapomniałem jak się nazywa. Musa laterita, no to taki trochę można powiedzieć, że to jest nawet taki trochę fajny gatunek, w sensie, że już taki droższy trochę, można nawet na nim zarobić z tego co wiem. No ale zobaczymy jak będzie to rosło. Wanilia tahitensis. Vanilla tahitensis. No i co? Jedyne co puściła to tutaj. Ja szczerze mówiąc ciężko mi stwierdzić, czy to jest właśnie drugi korzeń powietrzny obok korzenia urósł, bo wygląda to bardziej jak korzeń. Nie wiem wam jak tego pokazać teraz. Jakby stanęła ta wanilia w miejscu, byłoby dużo łatwiej. Dobra. O, widzicie? To pod tym szarym wyrosło takie samo mniej więcej. Wygląda tak jak korzeń powietrzny u storczyka, więc wydaje mi się, że to raczej jest korzeń. Kaktus? No kaktus to nie będę pokazywał. Dwa dwarf Cavendishe. W ten mam eksperymencik też mały. Patrzę, jak będzie wyglądał, jak zostawię wszystkie liście. Już trzy są i na razie mi się to fajnie, fajnie wygląda, mi się to podoba. Ten po prostu sobie rośnie. A tu mamy jeszcze małego ananasika, on jest naprawdę mały, zobaczcie. On ma ze 3 cm wysokości.
No i co? To jest ta bromelia, tak? Bromelia to było? Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Ale usycha i ten kwiat. Wow, nawet spleśniał, zobaczcie. Nawet spleśniał, teraz zauważyłem. No. A wiecie co? Nie śmierdzi taką typową zgnilizną. Dobra, odkładam. <laughs> Zaraz to sprzątnę. Jeszcze pokażę Wam paludarium, jak wygląda przy okazji. No jak widzicie, jak na razie nic się nie zmieniło. Wszystko stoi. Znaczy chyba nawet troszeczkę urosło. Tam widzę, że Monkey Mask. Ja wam to pokażę inaczej. Ja wam to pokażę od boku. Nie, od boku się nie da. Dobra, bo o, widzicie? Puszcza liścia drugiego. Obok tego rozwalonego. Także zobaczymy, jak to będzie. Jak na razie jestem zadowolony bardzo. Prawdopodobnie dołożyłem tu mech. Nie wiem, czy to było na filmie. Było chyba na filmie. Z paludarium. Jeśli ktoś jest ciekaw, jak to zbudowałem dokładnie, to zapraszam też na film, jest o tym. Jeszcze pewnie coś tu dołożę. Myślę o jakichś oplątwach, tilancjach, może bromeliach. Zobaczymy. No i co? To byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!